Witam Was, widzowie, w kolejnym odcinku na kanale FNT. Znajdujemy się na naszym FNT Garage w serii FNT Garage po raz kolejny. I kto dzisiaj jest pacjentem? Pacjent jest Wam dobrze znany, ponieważ już u nas tutaj był. Jest nim samochód przez małe S, czyli Fiat Seicento, który już tutaj kiedyś był i dzisiaj jest po raz kolejny. Teraz możecie się zapytać, dlaczego on jest tutaj, czemu nie wrzucisz go na garaż, czemu nie wjedziesz, żeby już można zacząć troszeczkę roboty, bo operatora, jak widzicie, jeszcze nie, bo zapomniał jednej rzeczy z domu, więc musiał się cofnąć, zaraz będzie. Po prostu problem jest taki, że on jest związany z tym, co dzisiaj będziemy robić, mianowicie aktualnie ten samochód ma jeden bieg. Jest to 3 wbite na farcie. I na jednym biegu tutaj przyjechałem, ponieważ widz go odstawił pod dom, żeby tutaj podjechać, bo nie mogliśmy go zostawić tutaj od razu. Więc ja tym samochodem przyjechałem, no i jest jeden bieg, jest to bieg trzeci. Między innymi także nie ma wstecznego, więc nie mogę tutaj sam wjechać, trzeba go wtoczyć. Teoretycznie mogę wrzucić na luz, bo w sumie ten bieg raczej nam się nie przyda. W każdym razie no poczekam na operatora, no bo nie ma tutaj wstecznego, więc trzeba to będzie podziałać. I teraz ja wam powiem pokrótce, o co chodzi. Zrobię tutaj porządeczek tylko, przełożę rzeczy, żeby nam nie przeszkadzały. O, już wam pokazuję, o co chodzi. Tutaj mamy tam cały mieszek zmiany biegów i pod nim kryje się tutaj taka cała instalacja plastikowa, no nie? I te plastiki, jak widzicie, tam jest wielki rys. O, tutaj się w ogóle wyłamało z zaczepu. Tam na dole. Ja nie wiem, czy wy to zobaczycie, ja wam to postaram się przybliżyć. Powinniście to widzieć. Tam jest taka śrubka i ona powinna trzymać to całe mocowanie. Jak widzicie, to całe mocowanie lata. O, zobaczcie. Widzicie to? Lata to w tym koszyku. Tu w ogóle to się wypięło. A to powinno być pod tym pierścieniem wrzucone od dołu. To wyskoczyło, a to wszystko trzyma w ramach. Podejrzewam, że to jeszcze jako tako by się nadawało. Można by to było wrzucić z powrotem, cały ten element, ale po co, skoro za 40 zł możecie kupić to, plus te wszystkie tam plasticzki, ten cały tutaj trzpień, to mocowanie i to wymienić. Ale zobaczcie, jak to musi być chujowe, albo nie wiem, stare, że przy zmianie biegów wyrwało się z tych dwóch zaczepów. Kumacie, o co chodzi? To jest straszny szajs. No ale też dlatego, że może kosztuje tylko 40 zł cały ten zestaw plasticzków. Tutaj jeszcze mamy jakąś uszczelkę. No i to będzie zadaniem na dzisiaj. Są ogólnie dwie szkoły, jak to można zrobić. Ponieważ cała ta instalacja, powiedzmy, trzyma się na, jak widzieliście albo nie, dwóch ciegnach, na takich kuleczkach i to wszystko jest w takim plastikowym jakby koszyczku. Oczywiście ten koszyczek nie jest przelotowy, jest wszystko szczelnie zamknięte, ale to jest plastikowe. I teraz tak, od dołu są Dwie albo trzy nakrętki, chyba trzy, w sensie śruby, które trzeba przytrzymać, żeby od góry odkręcić te nakrętki. Jeżeli to sobie zrobimy, to to wszystko wychodzi nam do góry. Oczywiście te kuleczki, w sensie te trzpienie trzeba odpiąć i to wszystko możemy sobie wyjąć do góry. Jest jeszcze jedna szkoła, która od dołu proponuje nam wyjąć cały ten koszyczek, ale że no mamy niby lewarek całkiem sprawny i myślę, że bardziej wartościowy niż to całe auto. W każdym razie wydaje mi się, że nie będziemy się bawić w to, żeby ten cały koszyk od dołu odkręcać, bo to potem wiadomo, może ciężej być przymocować, więc po prostu podlewarujemy sobie z jednej strony. Ja albo operator wyjdziemy od dołu, będziemy trzymać te śrubeczki, a druga osoba od góry będzie te nakrętki odkręcała. To są dziesiątki, więc po odkręceniu tych trzech elementów i wypięciu tych cięgien z tych kuleczek będziemy mogli już cały ten mechanizm plastikowy wyjąć do góry. Ale zanim jeszcze to zrobimy, to wy zostawcie subskrypcję. Tutaj wszystko wam się wyświetla. Także łapka w górę, komentarz, dzwoneczek, subskrypcja i to wszystko, żeby ten kanał się jak najbardziej rozwijał, żeby 500 subskrypcji wleciało, żeby operator mógł swoje lico pokazać. No i co? I myślę, że nie będzie to trudna robota. Zobaczymy, ile to będzie trwało. Pierwsza robota z tym samochodem, która polegała na tym, że wymienialiśmy rozrusznik, poszła nam bardzo sprawnie. Była to chyba najbardziej sprawna naprawa na FNT Garage. Więc zobaczymy, jaka będzie runda druga z Fiatem Seicento. Plan jest raczej prosty. Jeszcze wam nie pokażę tych części zamiennych, bo są u operatora w samochodzie. No i co? No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zaraz sobie wyrzucę tą trójeczkę, bo już raczej nie będzie nam potrzebna. I będziemy... Pokażę wam jeszcze ten luz w ogóle, jak on wygląda. Że jest naprawdę ogromny, no ale jak widzicie, ale naprawdę zastanawia mnie to, bo jak mocno można wrzucać biegi? Można trochę lżej, można trochę mocniej, ale bez przesady. Ale żeby łamały się aż dwa z trzech, albo w ogóle trzy, ale chyba dwa zaczepy, nieprawdopodobne. A właśnie przyjechał operator. Możecie to słyszeć. Więc zaraz zabieramy się do roboty. Dobra widzowie, bierzemy lewarek i podnosimy. Żeby mieć lepszy dostęp, zaraz wam pokażemy te śruby od dołu.
Siema.
Dobra widzowie, mamy już lekko podlewarowane i wszystko widać, jest na widoku. To jest ten koszyczek, o którym wam mówiłem. I teraz tak, tutaj poproszę operatora, żeby za te trzy łebki po kolei przytrzymał.
Jaki rozmiar? 10 czy 13?
Od góry jest 10, tutaj chyba też. No i tu będzie operator trzymał, ja będę od góry odkręcał. I powinno nam wszystko ładnie wyjść. Uwaga.
Dyszka?
Ta dziesiąteczka, no. I teraz jeszcze wam tutaj dopowiem, o co mi chodziło na początku, że tutaj, o tu, idą takie dwa cięgna. I w momencie, kiedy byśmy brali opcję tą pierwszą, czyli wyjmowanie tego wszystkiego, no to trzeba by było się szarpać z odkręcaniem tych linek tutaj od tej pokrywki, a to nie wiadomo, na ile to jest już wszystko skorodowane, zasrane itp., skoro to wewnątrz tak pęka.
To od zewnątrz, to cały czas jest podatne na jakiś mróz, sól, śnieg, lód, piasek itp., wodę. To nie wiadomo, jak to wygląda. Mogłoby być tak, że to całe nam pęknie i już w ogóle byłaby afera, także darujemy to sobie, będziemy wszystko wyciągali górą, a ta cała miska zostaje. Dobra widzowie, także mamy już tutaj podejście zrobione. Jest na odkręcanie? Tak. Którą trzymasz?
Najbliżej tyłu.
Dobra. I odkręcamy pojedynczo. Jak to wygląda? Dobra.
Chyba jest luz. Nie, jeszcze trochę.
Jeszcze troszkę. Dobra.
Dobra.
Zeszła jedna, teraz trzeba ją wyciągnąć. Dobrze, że to nie jest jakoś mocno przypieprzone, to łatwo idzie. I ostatnia.
Już.
Dobra. I mamy wszystko. Teraz tylko wystarczy to powypinać. Zobaczymy, na ile to będzie proste. No i wszystko nam to wyjdzie. Będzie trzeba tam posprzątać od dołu i tyle. Dobra, jedna out. Kurwa, z tym będzie chyba troszkę ciężej.
A to nie jest na kulce jakiejś?
Jest, jest. Tak jak tutaj.
Mhm. Jak ją podejść? Tu by się... O, to było dobre.
O, ale ładnie.
O. No kurwa, nie jest źle.
No już jakby widzowie połowę mamy regeneracji za sobą.
Kurwa, zaprojektowali to tak, że trzeba całe odkręcić. <laughs> A to by było dobre.
Nie, bo tutaj tylko troszeczkę blokują te cięgna.
A przejdzie ci przez ten otwór, co jest tutaj? A przejdzie.
O, mamy na wolności wszystko.
O. Gdzie masz część?
U ciebie.
A to ja jej nie przyniosłem?
A nie wiem. Tutaj są pozostałości tego wszystkiego. Jedno. Zaraz to sobie jeszcze omówimy, jak wymienimy wszystko. Drugie.
Coś tu trzeba będzie skręcać.
Trzecie. O, zobaczcie. Wszystko już opustoszało. Tak naprawdę za dużo roboty nie ma. Tam macie trzy wkręty, trzy otwory z tulejkami, dwa cięgienka i to wszystko. A resztę mamy już wyjęte tutaj. To jest stare. To jest nowiutkie. Tak naprawdę żadna filozofia. No to przykręcamy tam, nie da się pomylić, bo otwory są jeden jest po jednej stronie, dwa po drugiej, więc nie da się pomylić. Tu mamy wzór, tak naprawdę tylko przekręcić i to tyle.
Przekręcić. Dobra, złap mi to. Tak po prostu. Nie opieraj, trzymaj w górze.
Kurwa, czy to coś idzie? A kurwa, przyjebałem w palca. Ale przyjebałem, ja pierdolę.
Rozkręcał. O, to musisz iść na odpoczynek.
Ach, stracę kurwa paznokieć jak nic.
To widzowie, tak jak teraz myślę, to pewnie najwięcej zabawy będzie wyłącznie ze zdjęciem tej rączki, żeby przełożyć to, a tak to robota będzie znowu na jakieś 15-20 minut, nie licząc właśnie tego.
No dobra, trzeba napierdalać. Trzeba napierdalać i chować kciuki, żeby już nie tracić więcej paznokcia. No dawaj, kurwa. Naklejcie ktoś przypierdolił i chuj.
O, zeszło.
Jebane.
Fantastycznie. Mamy to, widzowie. Kleju nie było. Dobra.
Chcesz taką... <laughs>
Zdjęte i teraz trzeba to rozkręcić, znaczy odkręcić to. To są jeszcze takie zapinki, trzeba na to zwrócić uwagę. Tam są nowe.
Trzynastka?
I to wszystko ładnie poskręcać. To się chyba da wybić w tym momencie. O.
Byś mi przypierdolił.
Czyli to w sumie nie trzeba tego odkręcać. Dobra, to składamy to, widzowie. Może wziąć palce.
No. O, pięknie wskoczyło.
Teraz poczekaj. No nie, no teraz wchodzą wszystkie biegi elegancko. Dobra.
To co, zakładamy to.
Ten. Nie będzie się trzymać. W każdym razie nieistotne.
Zapinaj to. Nowa stylowa Klameczka, kurwa.
Rąsia. No i kurwa, i teraz widzowie, właściciel będzie zadowolony. O. Fantastycznie. No to po robocie. Widzimy się za sekundę.
Widzowie, jeszcze w tym odcinku chciałem taki krótki statement odnośnie LEDów, które mamy w Oplu Agili zamontowane tu i tu. I ogólnie jako elementy oświetlenia. Otóż jest to dość chujowe rozwiązanie. Są pewne wyjątki, o których za chwilę powiem. Natomiast zobaczcie, co się dzieje w momencie, gdy chcę włączyć kierunkowskaz. Uwaga, odpalam kierunkowskaz.
Dyskoteka tak zwana.
Mimo tego, że żarówki i tu, i tu mają kambusa, jak się nie mylę, tej nie jestem pewien, ale ta na pewno ma.
I nie miałem trybu stroboskop.
Tak, to wszystkie się świecą, ale jest tak jakby nie świeciły. Dlatego w tym momencie tak.
Ale z tej strony też są LEDy w tym momencie.
I tamta lepiej działa, mało tego odbija. Więc nie wiem, o co chodzi, może dlatego, że lewa strona jest zjebana, nieważne. W każdym razie wyrzucamy to, wyrzucamy to i jeszcze z tyłu, jak to zrobimy, z tej i z tamtej strony, to przejdziemy do tyłu i wyjaśnię Wam, gdzie można użyć LEDów faktycznie, bo jest to fajna modyfikacja, ale tylko do pewnego momentu, bo jak wchodzimy na kierunkowskazy, jak wchodzimy na oświetlenie do jazdy w dzień normalnej mijania, tudzież w nocy jakieś drogowe, to jest cienko.
A czy to też w sytuacji, gdzie kupujemy LEDy takie powiedzmy no w miarę tanie z AliExpress, no bo zawsze można wywalić 100 czy 200 zł za sztukę i no.
No tak jak. O. To się do niczego nie nadaje. Te się nadają, ale to Wam powiem do czego.
Dobra, to widzowie, ja idę Seicento zrzucić z lewarka, bo już robota jest skończona, jeszcze za chwilę się przejedziemy. A zostawiam was z operatorem i on wam pokaże, o co chodzi.
Dobra, widzowie, ja już wrzuciłem żarówkę, tu mamy, o, tą, która była. Fajnie świeci, ale jednak wolę, kurwa, żeby normalnie mi działał kierunkowskaz, bo to wygląda, jakbym był, kurwa, upośledzony i nie widział, że coś się z autem dzieje. No to to siedzi. Teraz druga strona, ta gorsza. A wrzucamy tam takie standardowe, nie? Tak one wyglądają. Siadło. Ten temat jest zamknięty. Nie pamiętam, jak to działało tutaj. Więc uwaga, otwieramy. O. Pokazuje nam się to. Czyli możemy wrzucić standardowe oświetlenie, bo tu mamy naszego ledzika. I takie oświetlenie to ja nawet, kurwa, po kieszeniach chowam na wszelki wypadek. O, zobaczcie, bo to jest oświetlenie W5W i tu również mam W5W. Tylko ta jest jakaś przepalona. Ta jest niezła. O. Widzicie różnicę? Mniej więcej, kurwa. To ma taki nieładny osad. O. Hop.
Tu mam jeszcze jedną jakąś, o, ta się nada. No i co? I mamy to. I teraz powinno wszystko banglać. Sprawdzamy. No i co nam się ukazuje? Miga normalnie. Jedna, druga. A tak się kurwa ze mnie śmiali. Po co zostawiasz te stare żarówki? No właśnie kurwa po to. Chodźmy na tył, bo tutaj jest miejsce, gdzie można faktycznie zastosować oświetlenie LEDowe. Czekajcie. O. Macie rzut na tył Opla, nie? Tu oświetlenia 3, tam oświetlenia 3 i tu jedno. Gdzie można to zastosować? W dwóch miejscach. Tu, na wstecznym, co mamy? Ładnie? Ładnie. I to naprawdę świeci fajnie. Ale jest jeszcze jedno miejsce, które mi nie świeci. I w Oplu jest to standardowo. O, tu. Mam nadzieję, że dobrą żarówkę zamówiłem i że będziemy mogli to wymienić. Tak. Nie, kurwa! Nie to wejście. Ja pierdolę. No chuj by to jebał. Taką ładną sobie zamówiłem, ale nie to wejście. Chyba. Chociaż kurwa, może weszło. Dobra. Nie ma dramatu. Trzyma się, trzyma się. A czy świeci? Świeci? Chyba nie świeci. Chce to w ogóle świecić? Chyba nie zaświeci. No bo ta jest ewidentnie przepalona. Wiecie, jaki ogólnie jest problem w Agili? W Agili problem jest tego typu, że właśnie to oświetlenie tablicy bardzo często się przepala. Wy to możecie je w jednym roku wymienić, a innym razem trzeba będzie to znowu robić od nowa. I to jest kurwa ból jak skurwysyn. I chuj wie, czy to już się rozjebało wszystko, bo te kable są stare, czy o co chodzi. No nie wiem, kurwa, naprawdę nie wiem, o co chodzi. W każdym razie zostawiamy to tak, jak jest. Jeszcze zrobię sobie zdjęcie. Z roboty przy Agili to tyle. Już Wam pokazałem, gdzie możemy zastosować światło LED, czyli tu na wstecznym. Oświetlenie tablicy rejestracyjnej, które u mnie oczywiście nie działa. Jeszcze są trzy miejsca. Trzy miejsca. Jednym z nich, uwaga, tu. O tu. Lampy przednie, pozycyjnych, jeszcze jak cię mogę. Światła dzienne. Tam można to zastosować, bo je dobrze widać w dniu, że są zapalone, ale nie do końca też doświetlają. Więc jak macie światła dzienne w tym miejscu, czy gdziekolwiek, to możecie tam to zastosować. I jeszcze jest jedno miejsce, gdzie u mnie jest też to zastosowane. Mianowicie W środku. Zarówno tu, jak i z tyłu. O tam. Może nie jest to najmocniejsze światło w tym momencie, ale w nocy naprawdę robi to piorunujący efekt i fajnie doświetla wnętrze. I tak naprawdę 5 miejsc, które Wam wymieniłem, czyli wsteczny, oświetlenie rejestracji, światła dzienne, światła pozycyjne i oświetlenie wnętrza. To są miejsca, w których możecie używać świateł LED, bo wszędzie indziej mogą tylko generować kłopoty. O ja pierdolę, chyba widz tutaj...
Chyba widz się lubi z koleżankami pobawić tu.
No właśnie, takie mam wrażenie, że to jest tak rozjebane siedzenie. No nie wiem, jak mam wam to dobrze pokazać. To jest korba czy elektryka? Elektryka.
Elektryka.
Patrzcie, kurwa, takiego Seicento to wy nie widzieliście na oczy. I teraz zobaczcie. Ja się ustawiam. Niby jesteśmy na równo, nie?
To daj, jeszcze wam pokażę stąd.
Ale poczekaj.
<laughs> A siedzimy normalnie oparci. Ale jeszcze zobaczcie tutaj. Bo tutaj nie ma tylnej kanapy, widz się jej pozbył. <laughs> Zobaczcie to, jak to oparcie ucieka daleko. Tu jest oparcie, a tu jest siedzisko, a tu jest oparcie, <laughs> na którym siedzi operator. Ale dobra, my nie po to, żeby się śmiać z Seicento, tylko po to, żeby zobaczyć, jak ta skrzynia chodzi.
Żeby
Uwaga, jedyneczka, patrzcie to. Z przyjemnością jedyneczka wchodzi, a wiem, że to był bardzo duży problem, ogromny problem. Tym bardziej, że już to sprawdziliśmy, jak był ten samochód na pierwszym odcinku, to ja, operator, mieliśmy możliwość kawałek się tym samochodem przejechać i ta jedynka wchodziła dramatycznie. Trzeba było na dwa i potem i tak tą jedynkę celować, a ta dwójka nie wchodziła wybitnie. A teraz zobaczcie, każdy bieg wchodzi bez problemu. Wstek, bez zająknięcia, ze wsteka na jedynkę szybko. Proszę bardzo, jest. Oczywiście ktoś może powiedzieć, wow, ale kurwa, wielki wyczyn, że biegi normalnie wchodzą. No to fakt. Bo tak powinno być od początku, a nie było. A teraz, proszę bardzo, z przyjemnością się będzie jeździło tym autem, no z większą przyjemnością niż to było przed, bo bardzo to irytowało. Gdzieś na światłach czy coś, to trzeba się było szarpać z luzu. Tutaj dwójka nie chciała do końca wejść, potem na tą jedynkę pchać i potem przez to też działy się takie rzeczy, że coś popękało. A teraz już jest bardzo ładnie, plus jeszcze operator tutaj wrzucił z funduszu, tak, stylizacyjną, elegancką, aluminiową, fajną, chłodną gałeczkę, więc teraz z przyjemnością się jeździ.
stylizacyjną.
Więc
Nie, na pewno tego nie kojarzysz, ale <laughs> jak żeśmy ostatnio o Blok Ekipie rozmawiali, to w jednym odcinku był przepis na to, jak poprawnie wrzucić jedynkę. Musisz pociągnąć najpierw do siebie, zakręcić 4 razy, lewo, prawo i na maksa do przodu.
no to było podobnie.
To był schemat na to, żeby wbić tę jedynkę. Aktualnie KD może to zrobić jak w takim memie, który gdzieś tam od dłuższego czasu krąży po internecie, gdzie mamy kierowcę busa i on tak...
Tak jest. No zobaczcie, zobaczcie to.
Fantastyczna sprawa. Także no, wydaje mi się, że widz będzie naprawdę bardzo zadowolony, bo ja krótko jeżdżę z tym samochodem. No naprawdę czuję tą różnicę, jest naprawdę o wiele większa tutaj przyjemność w tej prawej ręce, żeby tymi biegami tutaj się zabawiać. Także no jest super. Tym bardziej, że to jest auto do jazdy stricte po mieście, więc tutaj troszeczkę się musimy tymi biegami pobawić. A teraz naprawdę, no bez patrzenia, zobaczcie, z dwójki jedynka i jedziemy. Dwójka, jedziemy, jest super.
Jest kurwa moc. Tylko proszę, nie rozpędzaj się za mocno, bo hamulcy to nie ma za dobrych. Kurwa mać!
Jak nie ma? <laughs> O, jedynka i proszę bardzo. No, także widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Jeszcze wam za chwilę możemy w sumie pokazać, jak to wyglądało. Dzisiaj to wszystko zerwało.
No gdzie się to wszystko zerwało, no?
No ale widzieliście.
O, tu się zerwało, tu jest kurwa rozjebane, wyjebane, kosmos, o. O.
No, idealna, idealna.
I ty. Idealne podsumowanie Fiata Seicento.
Tak.
Dziękujemy za odcinek. Pamiętajcie, 500 subskrypcji, ściągam maskę. Na razie, cześć pompa.
Do zobaczenia.